Wiele osób spotkałam na swojej drodze, które we mnie uwierzyły na różnych etapach, dawały mi kolejne szanse, nawet jeżeli moje doświadczenie liczone w latach niekoniecznie by wtedy wskazywały na to, że ja taką szansę powinnam dostać. I za to bardzo dziękuję, bo to wszystko spowodowało, że jestem w tym miejscu, w którym jestem i umiem i potrafię to, co potrafię.
Twoje doświadczenie i to, co mówisz, i to, jak nawiązujesz do odpowiedzialności za słowo, bardzo łączy mi się z tym, co my robimy obecnie w P R-ze, bo nasza odpowiedzialność za słowo również jest gigantyczna, a w zalewie informacji nie zawsze prawdziwych faktycznie jest to, e, powinno być numerem jeden w, no, w tych naszych zawodach na pewno P R-owych i dziennikarskich. Ale tak szczerze, czy dziennikarze są dzisiaj odpowiedzialni?
Mam duży problem z wrzucaniem wszystkich do jednego worka. E, Obiektywnie mam duży bunt w sobie, jeśli chodzi o te formy dziennikarskie, które celowo grają na polaryzację społeczną, a takie widzimy to na rynku.